Hejo, witajcie po krótkiej przerwie. E, kontynuujemy pracę dalej z wycinaniem, e, tutaj przygotowywaniem e, tych puszek rozprężnych, e, tych kanałów wentylacyjnych pod zabezpieczenie folią paroizolacyjną. E, ja już tutaj poczyniłem pierwsze próby i poprzycinałem e, puszki. Tu są one wystawione na dwa centymetry od, mm, od stelaża. A tutaj będą, przyjdą dwie płyty, więc dwa i pół centymetra. E, będzie sufit opuszczony względem tego, czyli ta rura będzie schowana pół centymetra w, w suficie. I teraz sobie idziemy do pracowni i tutaj będzie sufit już pojedynczo płytowany, więc będę opuszczał tą rurę tylko o centymetr, tak, więc będzie centymetr, a rura ma, a płyta ma dwanaście i pół milimetra, czyli tam się niedużo schowa, ale się schowa. E, także działamy. Dobra, i ja sobie jeszcze tam, bo będę docinał szlifierką, kupiłem sobie taką farbę antykorozyjną, miniową, czy jak ona się tam nazywa, żeby tam zabezpieczyć yy, w razie czego tą rurę. I też się zastanawiałem, bo tu iskry się sypią na wełnę i sprawdzałem, jak tam wygląda to, jak się zachowuje ta wełna. I ona zasadniczo zbiera te iskry, trochę się przydymia, yy, może się nawet troszkę przypala, yy, ale gaśnie za chwilę. <clears throat> Nawet, to nawet nie ma płomienia, tylko po prostu jakby te fragmenty się tam troszkę poczerniają, poczerniają i zwęglają, o tak. I później już się z tym nic nie dzieje. A tutaj na suficie nawet, mimo że tam się iskry sypią, to, to, to ta wełna nawet się nie zdąży tam jakoś przyczernić gdzieś tam, bo to w sumie niewiele tego jest. Względem tego jakby się bezpośrednio na to, <clears throat> na dane jakieś miejsce iskrzyło. A im mocniej się wbijecie w, ze szlifierką w, w rurę, to te iskry wszystkie, <clears throat> znaczy większość zostaje w rurze i spada dołem jakby przez rurę. Dobra. Zabieramy się za wyznaczanie tego miejsca, cięcia, linii cięcia i będziemy ciąć. Jako ciekawostkę wam to wrzucę, że dzisiaj mamy minus jeden na zewnątrz, a u nas już jest w domu plus osiem stopni i w ogóle nie jest grzane. A jeszcze nie ma folii, więc bardzo fajnie. Jak się przychodzi, to jest fajnie cieplutko.
Więc tak, na równo najpierw i obniżam o, <clears throat> o centymetr. Mam już pomalowane wszystkie te rury, które poobcinałem. Została mi tylko rura tu w tym pokoju, ale tu już jest pełno rzeczy. I tutaj w salonie, ale to będę robił kiedy indziej. <clears throat> Także teraz zostawiam to tak jak jest. <clears throat> Zmykam do domu popracować i jutro jestem z powrotem. Lecimy dalej z tematem. Wyschło, ta farba antykorozyjna już wyschła. Wsadzałem tam nocha, nic nie czuć, więc w porządku. I teraz będę przygotowywał sobie arkusze folii, które będę wykorzystywał do zabezpieczenia, tutaj do obklejenia tych kanałów. Zatem przygotujemy sobie to razem. Ja mam tutaj taki kawałek obciętej rury właśnie z, ze skrzynki rozprężnej. Mam taki arkusz folii, powiedzmy trzydzieści pięć na trzydzieści pięć albo trzydzieści pięć na trzydzieści, jak mi się tam ucięło. Odrysowuję. Nacinam, żeby się wbić nożyczkami.
Zajmiemy się teraz oklejeniem jednego z jednej ze skrzynek rozprężnych. Na początku przygotowuję sobie jedenaście fragmentów tutaj pasków dwucentymetrowych. Mi wystarcza dziesięć zazwyczaj, ale żeby już się nie wracać, to biorę jeszcze ten jedenasty ze sobą. I tak samo będę przygotowywał jedenaście pasków trzycentymetrowych. Mam już. Burza przyszła i trochę mi się tutaj ściemniło, ale myślę, że będziecie widzieć, o co tutaj chodzi. Na początku sobie tutaj wymierzyłem przed chwilą, gdzie jest dwa centymetry, czyli tutaj, żebym był co najmniej na równo z tym albo wyżej z tym profilem, żeby, wiecie, mi folia nie prężyła na płytę, żeby ta płyta dobrze ją przykręcić, tą płytę od sufitu. Czyli mam tutaj coś takiego i teraz robimy takie, wiecie, tutaj trzeba to jakoś przykleić. Tak. O. Jestem powyżej tych dwóch centymetrów. I tak wokoło przyklejam z małym dystansem, widzicie, o taki, mam tutaj jakieś takie kilka centymetrów dalej po prostu, o, żeby ta folia się trzymała już tak w miarę solidnie. Do palców się klei niesamowicie. O.
A tą trójeczkę przyklejam w ten sposób. Lekko ją tutaj, o tak, podwijając. Tak, żeby się złapała i na folii, i na tej rurze, tylko że w przeciwną stronę. I raz przy razie na zakładkę, żeby w razie czego to było szczelnie. Żeby na pewno było szczelnie. Jeszcze tak staram się przyklejać, żeby ją delikatnie zmarszczyć przy samym połączeniu folia rura i wtedy ona tak fajnie przylega, tam nigdzie nie odstaje na, na krańcach. Bo jak tak na równo przyciąg- się przykleja, to tam troszkę może się tam podwinąć delikatnie, a tak jest tak, o i tak robię coś takiego właśnie. Zobaczycie ten, jak będziecie tak kleić, to zobaczycie, o co chodzi. To się robi takie małe, e, taka fałdka i to wtedy spoko, fajnie to przylega, moim zdaniem lepiej niż jakbym tak wklejał cyk i na prosto. No mi się wydaje, że jest pięknie oklejone, idealnie, lepiej, lepiej już bym nie okleił. Jest elegancko. Też pracowałem nad tutaj, tylko pójdę po drabinę może. Tutaj pracowałem nad zabezpieczeniem e, przejścia e, tej wentylacji mechanicznej. Też porobiłem takie kołnierze, tylko taki dosyć duży kołnierz na dwie rury tutaj. Posklejane to jest do e, tutaj tej folii aluminiowej. Tak.
Tak to jest zrobione. E, tutaj to samo zrobiłem, także to już możecie zobaczyć bardzo dokładnie. E, to tutaj gdzieś tak przyjdzie. I co? E, I tutaj no to właśnie tak zabezpieczyłem sobie. Przepusty też porobione, na duże przewody tak samo. Znaczy na te grube wiązki. Zaraz zobaczymy. O. Też tutaj bardzo dokładnie to jest zrobione. To samo tutaj. Mega dokładnie. E, tak. I na koniec tutaj przy rozdzielnicy miałem największy problem. Nie wiedziałem, jak to wykonać. No i co? Zrobiłem, jak potrafiłem najlepiej. Tutaj przepusty tak samo, to akurat proste. Ale tu miałem bardzo duży problem, bo tu jest <clears throat> ogromna wiązka przewodów, które wchodzą przez takie rurki, które sobie zrobiłem tam we wcześniejszym odcinku z osadzania rozdzielnicy na pewno e, widzieliście. I nie wiedziałem, jak to zrobić. O, jeszcze nie zaschło, ciekawe, takie elastyczne pozostaje. E, I tutaj e, napsi- to okleiłem dookoła, jakby to udało mi się fajnie okleić, tam wszędzie miałem dojście, więc e, tutaj jest oklejone dobrze, od spodu możecie zobaczyć. I tu nie wiedziałem, wiecie, jak tam w środku to um, tam są też rurki, nie? I, i tam też była przestrzeń wolna. Nie wiedziałem, jak to zrobić, po prostu wcisnąłem tam e, całą tubkę Isovera Vario e, Double Fit. E, I tyle. Widzę, że to było już, to było dwa dni temu psikane i to jest takie, pozostaje taka elastyczna masa, więc w ogóle ciekawe. Myślałem, że to się na kamień e, bardziej e, zeschnie, ale nie. No i to tak zostawiłem już w sumie. No jak tam będzie, wiecie, no być może coś tam będzie, tak, być może tam nie, nie doszedłem wszędzie, chociaż e, między kable wsadzałem tak, żeby się skupić właśnie na tych przelotach tam y, w okolicy wejścia do rur, ale no nie wiem. Kiedyś może jak będę jakiś test robił, y, to zobaczymy, czy to, czy to jest szczelnie, czy nie. A jak nie, no to będę wtedy od góry poprawiał, już będę musiał wyciąć wełnę tam i z tamtej strony napsikać, podkleić może. Na razie tak zostawiam w ten sposób. Już tutaj więcej nie jestem w stanie poprawić od spodu, a nie chcę tam od góry teraz wełny wycinać. Fajnie, myślę, że zaprezentowałem wam, jak wykonałem tutaj te mankiety, czy tam kołnierze przejścia instalacji elektrycznej i mechanicznej wentylacji przez strop. I co, tyle. I zapraszam was na kolejny odcinek poświęcony paroizolacji, który ukaże się niebawem. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!